Zanim będziesz mógł dokonać pierwszej sprzedaży, musisz zaprogramować nagłówek. Zobaczmy, jak to zrobić. Otwórz najpierw menu Drukarka, a następnie Nagłówek. Pamiętaj, że programowanie nagłówka możliwe jest wyłącznie przy zerowych totalizerach. Przyciśnij Edytuj i zaczynamy. W Pospay możesz zaprogramować poszczególne linie nagłówka zawierające po 40 znaków dla czcionki standardowej lub 20 znaków dla czcionki pogrubionej. Wybierasz linię do programowania i wprowadzasz tekst nagłówka. Masz różne możliwości formatowania czcionki. Na koniec edycji przyciśnij Zapamiętaj. Możesz dodawać kolejne linie. Jak skończysz programowanie, potwierdzasz, klikając Zapisz. Twój nagłówek będzie od teraz drukowany na paragonach.